Wyślij ten film osobie, która boi się pająków. Niech wie, co teraz pcha się do domów. Jesień jest czasem wzmożonej aktywności pająków. Dni stają się coraz krótsze, temperatury coraz niższe. Korzystając z ostatnich chwil, pająki polują, szukają partnera i dogodnych kryjówek, aby złożyć kokon lub przeczekać zimne miesiące. Przed Tobą lista gatunków, które mogą spróbować przezimować pod Twoim dachem. Pholcus phalangioides, nasosznik trzęś. To potwierdzone. Potrafi zjeść wdowy, wdowy potrafią zjeść ptasznika, ptasznik potrafi zjeść ptaka, ptaki kiedyś były dinozaurami, ergo nasosznik wygrałby z T-Rexem. Nie ja tu ustalam zasady, matematyka się zgadza. Nie mylić z Pholcus opilionoides, nasosznikiem drobnym, który jest drobny. Scytodes thoracica, rozsnuwacz plujący. Gdyby lama ze zgagą miała dziecko z gepardem i byłby to pająk, wyglądałoby tak. Od jej chucha można wyzionąć ducha. Jeśli jesteś sześcionogim bezkręgowcem pokrytym chitynową kutykulą, bój się. Eratigena atrica, kątnik domowy większy, bydle znikąd, wystarczająco duży, by wciągnąć za obraz albo zaprząc go do sanek. Nie mylić z Eratigena agrestis, albo Tegenaria sylvestris, albo Tegenaria domestica, albo Tegenaria ferruginea. Salticus scenicus, skakun arlekinowy. Niech ci nie zmylą ładne oczka. Ta krwiożercza bestia nie bez powodu jest w pasiakach. Wysoce inteligentna maszyna do zabijania prześwietli twą duszę na wylot tymi wibrującymi ślepiami. Podejrzany był przywódcą gangu słodziaków, zbieżność nazw przypadkowa. Poszukiwani. Rozciągnik mchuś, strojniś nadobny, pyrgun nazielny, krzyżnik tanecznik, dryguś zmienny. No dobra, ten wygląda, jakby był w kur... Lśniś nawapnik, skoczek łąkowy, drobnik malutki, mróweczka myśliwy. Phalangium opilo, kosarz. W rzeczywistości nie jest pająkiem, ale za należność do rodziny pajęczaków został umieszczony na liście poszukiwanych. Uszanujmy więc ojca chrzestnego pająków i członków jego mafijnej rodziny, którzy mogą szturmować teraz porządne polskie domy. Owczarz brązowy, skubun ślimakojad, kolczuch zębaty, grubiel powolny, mitek lodowy, tytan wielki, łabuń długonogi, czarnuszek ponury. Wszystkie polskie nazwy wymienione w tym odcinku są prawidłowymi nazwami zwyczajowymi uznawanymi przez naukę. Nie no, a teraz tak na serio, wiedzieliście, że kątnik, którego najczęściej widzicie, to jest samiec w poszukiwaniu samicy? Nie dość, że ona na 90% go zeżre, to wy go jeszcze pantoflem. Pa, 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 pa! Chłopak naprawdę ma w życiu pod górkę. One take!